Kolejny dzień oktawy Narodzenia Pańskiego zaprasza nas do uczczenia świętego Jana, apostoła i ewangelisty, autora czwartej Ewangelii i Apokalipsy. Ucznia apostoła, który jako jedyny z tego grona nie zakończył życia śmiercią męczeńską, lecz przewodząc przez długie lata gminom chrześcijańskim w Azji Mniejszej, a następnie umierając na wyspie Patmos, zesłany tam przez cesarza Domicjana. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie Maria Magdalena pobiegła i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótno oraz chustę, która była na jego głowie leżącą, nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Oto słowo Pańskie. Drodzy siostry i bracia, święty Jan Apostoł w swoim liście, dzisiaj cytowanym, czytanym, w tym fragmencie listu, notuje takie słowa: piszemy to w tym celu, by radość nasza była pełna. Co piszemy? No, całe orędzie zbawienia, całą dobrą nowinę, wszystko to, co ta Ewangelia zawiera. Piszemy to w tym celu, aby radość nasza była pełna, byśmy wierząc mieli w sobie radość i pewność, że to, o czym piszą, co przekazują nam głosiciele dobrej nowiny, jest prawdą. Radość, która płynie właśnie z prawdy. Prawdy, O słowie życia, które się objawiło. Słowie życia. Nasz Bóg jest Bogiem żyjących, nie Bogiem umarłych, Bogiem życia. I wokół tego życia wszystko w naszej wierze się skupia, wszystko wokół niej istnieje. Właśnie w tej wiary Boga, który jest Bogiem żyjących, który, jak ponownie słyszymy słowo ogłoszone z Ewangelii, który zmartwychwstał, którego grób jest pusty. Co czuli ci, którzy jako pierwsi tam przyszli? Co sobie pomyśleli? Co się w nich działo? Co działo się w Szymonie Piotrze i w Janie, kiedy biegli do grobu? Jakie były ich myśli? Tego się nie dowiemy nigdy. W każdym razie końcem tej drogi było przybycie do grobu, wejście tam, spojrzenie. I tak jak notuje ewangelista Jan, ujrzał i uwierzył, bo mówi o sobie samym. Zobaczył to, o czym wcześniej słyszał, czego nawet jego rozum nie rozumiał, czego nie był w stanie do końca przyjąć swoim umysłem. Nam jest łatwiej, zmartwychwstanie. O tej prawdzie słyszymy wciąż, będąc na liturgii, w Kościele, w naszej wierze. Modlimy się w ten sposób do naszego zmartwychwstałego Pana. Oni nie mieli takiego doświadczenia. A jednak, kiedy ujrzał, uwierzył. Warto i nam przyjmować za wiarę, przyjmować w wierze i wierzyć w to, co nie do końca jest dla nas zrozumiałe zresztą. Przecież gdybyśmy wszystko rozumieli, wszystko przyjęli, wszystko naszym rozumem ogarnęli, gdzież wiara, gdzież ufność? Wszystko już byśmy poznali. A tak pozostaje nam przyjąć wiarą słowo, orędzie, które w tych dniach nam bardzo dużo o tym mówi, że słowo życia, które ujrzeliśmy, patrzyliśmy, dotykaliśmy, ono objawiło się. I to jest właśnie owa radość, która płynie z betlejemskiej szopki, która płynie z tego wydarzenia, że przychodzi do nas zbawienie.
Teraz co my z tym zrobimy? Przyjmiemy, czy przejdziemy obojętnie, a nawet odrzucimy? Zbawienie, które jest nam dawane. Czas świąt, czas łaski. Zapewne wszyscy świętowaliśmy, jak tu jesteśmy, to wydarzenie. Oby nie było tak, jak jest w tym powiedzeniu bardzo niedobrym. Święta, święta i po świętach. Tak być nie może. To, co Kościół nam mówi przez te kolejne 8 dni. Słowo życia objawiło się nam i niech trwa w nas owo szczęście, owa radość i trwa w nas pragnienie, by wciąż zbawienie dawane przez to słowo przyjmować i nim żyć. Amen.